Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani, jestem świadomy tego, że nie jest to zbyt dobry klimat na słuchanie kazania. Uwierzcie mi, że też, też nie jest to jeden z łatwiejszych klimatów, żeby to kazanie głosić. Także wspólnie jakoś się wspieramy w tym i słuchaniu, i głoszeniu tego Słowa Bożego. Kochani, wiemy doskonale, i tutaj szczególnie uwaga do pielgrzymów, którzy szli dzisiaj z Opola i Gosławic i z Kolonii Gosławickiej, że całe chrześcijaństwo polega na tym właśnie, żeby kroczyć, żeby iść do przodu. Gdybyśmy wzięli historię Starego Testamentu, historię Nowego Testamentu Jezusa, tam cały czas był ruch, tam wszystko było w drodze, tam cały czas coś szło do przodu. Jezus szedł do Galilei, Jezus szedł do Nazaretu, Jezus udaje się do Jerozolimy, aby umrzeć i, i zmartwychwstać. Każe apostołom gdzieś iść. Cały czas był ruch. I prawda jest taka, że całe nasze chrześcijańskie życie to jest jedno wielkie kroczenie, to jest jedno wielkie pielgrzymowanie. Ale to pielgrzymowanie może mieć co najmniej dwie formy, bo można, bracia i siostry, zwiedzić cały świat. Można oblecieć go samolotem, można pływać statkami, można jeździć samochodami i można mówić, że się pielgrzymuje. Ale można być w domu, można codziennie kłaść się spać do tego samego łóżka i też można być pielgrzymem. Bo w chrześcijaństwie, bracia i siostry, to nie chodzi o to, żebyśmy teraz pokonywali tysiące kilometrów. To chodzi o to, żeby nasze życie duchowe wzrastało coraz bardziej. Chrześcijaństwo jest kroczeniem ku Bogu i to kroczenie ma się wyrazić w naszym życiu duchowym. Bracia i siostry, kiedy szukałem y, informacji, dlaczego akurat z Gosławic tutaj przychodzili ludzie z Kolonii Gosławickiej od wielu lat, natknąłem się na taką historię w internecie, gdzie jest napisana legenda, którą myślę doskonale znacie. Legenda, że w tysiąc osiemset siedemdziesiątym ósmym roku podczas klęski suszy mieszkańcy Gosławic przybyli, aby się modlić tutaj do Lędzin o poprawę pogody. I co się okazało, że w drodze powrotnej miał spaść rzęsisty deszcz. Wtedy przodkowie nasi przyrzekli, że co roku w ramach wdzięczności będą przychodzili tutaj do Lędzin, aby dziękować za ten deszcz. Tak nawiasem mówiąc, to musieli się mocno modlić, że do tej pory trzyma. Jednak, kochani, oni, kiedy była susza, kiedy czuli potrzebę, kiedy widzieli, że coś jest nie tak, przyszli tutaj do, przed obraz Matki Najświętszej, aby się modlić, aby prosić Boga, żeby coś się zmieniło w ich życiu. Wiemy doskonale, że susza to jest brak wody, a brak wody to śmierć. Woda to życie. Człowiek bez wody jest w stanie przeżyć, nie wiem, pięć do siedmiu dni, najwięcej, no tydzień.
Patrząc na nasze życie, na czasy, w jakich żyjemy, patrząc na nasze serca, na rodziny, jakie tworzymy, na relacje, jakie są międzyludzkie, na te relacje, które tworzymy z naszymi najbliższymi, może się pojawić pytanie, czy to, co my teraz przeżywamy, czy to nie jest susza duchowa? Czy to nie jest tak, że jest sucho w naszych duszach i w naszych sercach? Nasi przodkowie przybyli tutaj do Lędzin przed obraz Matki Najświętszej po to, aby się modlić, aby ta susza została przemieniona. Modlili się o poprawę pogody. Czy to nie jest tak, że i dzisiaj każdy z nas powinien uderzyć się w pierś i modlić się o poprawę, aby ta susza naszych serc się zmieniła? Dlatego też dzisiaj przychodzimy tutaj do Lędzin, aby prosić Matkę Najświętszą o zmianę naszego życia, o zmianę naszych serc. Potrzeba nam, bracia i siostry, deszczu z nieba, aby użyźnił nasze dusze. Potrzeba deszczu z nieba całemu światu, aby zapanował ład i porządek. Potrzeba deszczu z nieba, aby zapanował pokój, szczególnie na Ukrainie. Potrzeba, bracia i siostry, deszczu z nieba wszystkim kapłanom, siostrom zakonnym, zakonnikom, abyśmy wiernie żyli zgodnie z tym, co żeśmy przyrzekali Bogu. Potrzeba, bracia i siostry, deszczu z nieba politykom, aby skończyły się wreszcie kłótnie i nieporozumienia, wzajemne oskarżania, które widzimy cały czas, a nastało pragnienie budowania lepszego świata. Potrzeba, bracia i siostry, deszczu z nieba naszym rodzinom, aby budowały swoją przyszłość na relacji z Bogiem, a nie na jakichś swoich, czasami może nawet chorych wyobrażeniach. Potrzeba, bracia i siostry, deszczu z nieba małżonkom, aby zapanowała wśród nich radość ze wspólnego życia, z bycia ze sobą, aby w ich serca wlały, wlane zostały pragnienia wzajemnego zrozumienia i szacunku wobec współmałżonka, a nie oskarżania. Sami wiemy, jak to jest w codzienności. Czasami, kiedy spotykam się z małżonkami, kiedy rozmawiam z nimi, to oni mówią, proszę księdza, to nie jest to, co było na początku. No jasne, że nie jest. Dlatego trzeba się o to starać. Codziennie na nowo. Budzić się i, i nawet jak wiesz, że twój mąż, nie wiem, słodzi dwie łyżeczki herbaty, no to posłódź mu i pomieszaj.
Na nowo trzeba się budzić, na nowo zaskakiwać, na nowo odkrywać. Kiedy głoszę Słowo Boże na ślubach, to bardzo często mówię takie słowa, że piękne by było to, żeby zobaczyć małżonków po dwudziestu pięciu, po trzydziestu latach małżeństwa i powiedzieć, patrząc na ich twarz, powiedzieć, kurczę, jak oni się kochają. No to jest nieprawdopodobne. No patrzysz na nich i jesteś zachwycony. A jakże często jest tak, że kiedy spotykasz jakąś kobietę, ona mówi, a ten mój stary to wiecznie nie posprząta. Ten to on wiecznie tak zrobi. Bardzo często jest tak, że potrafimy drugiego oskarżać. A ile dajemy z siebie, żeby ta druga osoba chciała się o nas starać? Potrzeba, bracia i siostry, deszczu z nieba młodzieży, aby zrozumiała, że relacje, które budują z drugim człowiekiem, relacje, w które wchodzą, związki, które zakładają między sobą, że będą udane tylko wtedy, kiedy prawdziwa miłość zagości w ich sercach. Potrzeba deszczu, aby nasi młodzi zrozumieli, że budując związek z drugą osobą, trzeba, nie ma innej opcji, trzeba zrezygnować z siebie, trzeba zainwestować, trzeba zaryzykować, zrezygnować z tych swoich egoistycznych pragnień, które niszczą związek, a otworzyć się na poświęcenie. Bracia i siostry, trzeba deszczu z nieba naszym dziadkom, aby zrozumieli, że młodzi myślą czasami inaczej, że czasy, które w których żyli oni, są innymi czasami. Ale nam potrzeba też światła i deszczu z nieba, abyśmy zrozumieli te starsze osoby, które będąc w podeszłym wieku mają świadomość tego, że gasną. I nie jest to na pewno dla nich łatwe. Nie wiadomo, co będzie z nami, kiedy my dożyjemy ich lat. Bracia i siostry, trzeba deszczu z nieba dzieciom, żeby zrozumieli, że wymagania stawiane im nie są dlatego, żeby ich ukarać, tylko dlatego, żeby zrobić z nich prawdziwych ludzi i obywateli. Przyznajmy się, bracia i siostry, że deszczu z nieba trzeba każdemu z nas, aby oczyścić nasze serca. Prośmy dzisiaj, tutaj przed obliczem Matki Najświętszej, aby potrafiła również wyprosić u Boga łaskę cudu przemiany naszego życia i naszych serc. Jak dokonało się to przed laty, kiedy nasi przodkowie wracali z Lędzin i spadł wtedy deszcz. Oby ten deszcz także spłynął na nasze serca i oczyścił je. Oby ten deszcz spłynął na nasze rodziny, na naszych dziadków, na nasze dzieci, na polityków i na cały świat. Amen.